Bądź mno, Anon level 15. Potężna i majestatyczna. Stuleja. Chodź do gimbazy jako zagrożony gatunek.
O ciul, wycieczka.
Dobra, jedziesz. Bierzesz sobie 5 torebek barszczu. Hashtag Polska cebulą kwitnie w pięciopaku. Taniej XD. Zapada zmierzch. Zgłodniej. Chciej se zrobić barszczyk. Kurdebele, nie ma czajnika. Szukaj czajnika po całym Różowy pasek 9 na 10.
hotelu.
Ma ten zajsrany czajniczek.
O kurwa.
Przypomnij se, że jest puzyno.
Cóż począć, wać panie.
Dobra, okejka stulejka, idę.
Boner hard.
Dobra, pukam.
Puk, puk, puk.
Nie jo, niestety. Słyszę.
Jessica, chowaj lufę.
Tchik, Karynka otwiera. Boner over 9000. Nabierz pewności siebie w sekundy. Testosteron buzuje. Ciało i dusza szaleje. I nonszalanckim głosem wyduś. No elo, szmaty ulane, macie czajnik?
No mamy, a co?
Pyta przerażona Karynka. Odwaga upada, jak Berlin w 45. Wyjąkaj z siebie. Bo ja chcę barszczyk.
Masz ten czajnik i wypierda.
Karynka daje czajnik chętniej niż dupy. Masz go. Trofeum. Dupniem barszczyku, byku. Kurwa, nikt nie ma kubka.
A chuj.
Pij z czajnika. Pijesz.
Gl, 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 gl.
Czajniczek taki cieplutki i mokry. Pomyśl o Karynce. Boner's back, baby. Wpadnij na pomysł. Czajnik so close to Chippendales. Wyciągnij Rzymianina. Zacznij pukać czajnika. Kurwa, są gorące. Rzymianin oparzony. Czajnik oburzony pisze na swoim Twitterze. #MeToo. Karynka dostaje czajnik z powrotem. Niczego się nie domyśla. Przegryw i tak. Nie tym razem, Anon. Nie tym razem.
Czytał Tomasz Knap.